Ten sygnał oznaczał jedno. Woda w Brynicy przekroczyła dopuszczalny poziom i niestety pojawiło się realne zagrożenie, że wały mogą nie wytrzymać. W ruch poszły więc worki z piaskiem.
Służby miejskie działania rozpoczęły już w dniu wczorajszym od e, umacniania wałów w miejscach, gdzie, gdzie były one w stanie najgorszym, gdzie groziło ich przerwanie. Także już wczoraj rozpoczęły się prace i trwały do późnych godzin wieczornych. Także dzisiaj od rana prace były prowadzone. E, te najistotniejsze rzeczy to zabezpieczenie wszystkich budynków publicznych, takie jak biblioteka, tak, takie jak szkoły, ale i ważne prace były prowadzone tutaj niedaleko na ulicy Kilińskiego, gdzie jest spore obniżenie i gdzie istniało też zagrożenie przerwania wałów. Były też, są cały czas też prowadzone prace związane z utrzymaniem przepompowni, bo jeśli ta przepompownia zostałaby zalana, miasto traci automatycznie dopływ wody.
Poziom wody w Brynicy osiągnął w pewnym momencie trzy metry dziesięć centymetrów. Wszystko za sprawą deszczu oraz tego zbiornika wodnego w Kozłowej Górze. To stąd puszczana jest woda do Brynicy. Początkowo było to dwanaście metrów sześciennych na sekundę. Później nadeszła informacja, że kolejny zrzut będzie zdecydowanie większy. Na szczęście okazało się, że nie ma takiej potrzeby. Pomimo to mieszkańcy Czeladzi, dmuchając na zimne, zostali zaopatrzeni w worki z piaskiem.
W ramach przygotowań do ewakuacji należy niezwłocznie przenieść rzeczy na wyższe kondygnacje, zabezpieczyć.
Dodatkowo wystosowany został komunikat, który za pomocą megafonów umieszczonych na samochodach Straży Miejskiej informował, jak należy zachować się w przypadku ewakuacji oraz które ulice ewentualnie będą jej poddane. Ewentualnie, bo ewakuacja nie była jednak konieczna.
Sytuacja najgorsza była w dniu dzisiejszym w godzinach dopołudniowych i południowych. Wtedy istniała a, możliwość przerwania wału, bo były takie informacje, że zbiornik Kozłowa Góra będzie zrzucał nawet do trzydziestu metrów na sekundę. Jednak okazało się, że, że ustabilizowało się to na poziomie dwunastu metrów na sekundę i do tej pory jest prowadzony taki zrzut właśnie w tej wysokości.
Deszcz pada cały czas i choć synoptycy zapowiadają, że opady zmniejszą się, to wciąż jednak będą obecne. A w tej sytuacji liczy się każdy centymetr wody. Sytuacja z podnoszącym się poziomem wody w Brynicy wydaje się być opanowana, choć to, co widać za moimi plecami, wskazuje jasno, że o tym, jak będzie naprawdę, zadecydują najbliższe godziny.